Siostra Anna Maria Pudełko, apostolinka. Sercem słuchająca. Komentarz do niedzielnej liturgii słowa.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy mędrcy się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka. Z Egiptu wezwałem syna mego. A gdy Herod umarł, oto Józefowi w Egipcie ukazał się anioł pański we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i idź do ziemi Izraela, bo już umarli ci, którzy czyhali na życie dziecięcia. On więc wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Lecz gdy posłyszał, że w Judei panuje Archelaos w miejsce ojca swego Heroda, bał się tam iść. Otrzymawszy zaś we śnie nakaz, udał się w okolice Galilei. Przybył do miasta zwanego Nazaret i tam osiadł. Tak miało się spełnić słowo proroków, nazwany będzie Nazarejczykiem. Pierwsza niedziela po Bożym Narodzeniu to niedziela Świętej Rodziny, kiedy przypatrujemy się rodzinie Jezusa, Maryi i Józefa. Ewangelista Mateusz niewiele nam mówi o, o wydarzeniach, o stylu życia. To, na co szczególnie kładzie nacisk, to, na co nas uwrażliwia, to posłuszeństwo woli Bożej, to troska Boga o to, by ochronić dziecię Jezus i świętą rodzinę przed tym wszystkim, co mogłoby zagrażać życiu dziecięcia i szczęściu tej rodziny. I może warto też popatrzeć na Boże natchnienia, na Boże przykazania, jako na coś, co chroni miłość w naszych rodzinach, jako na coś, co chroni jedność w naszych relacjach. Anioł nie każe Józefowi uciekać, żeby dołożyć mu obowiązków, żeby jeszcze bardziej go zadręczać. Tak, to był wielki trud maleńkim dzieckiem po porodzie uciekać do Egiptu, zaczynać na nowo, ale to wszystko jest po to, by ocalić. Ocalić przed gniewem i zawiścią Heroda. Może warto Popatrzeć dzisiaj na to, w jaki sposób nas w naszych rodzinach czy w naszych wspólnotach Bóg prowadzi, Bóg chroni, Bóg ostrzega przed tym, co mogłoby niszczyć miłość, życie, jedność naszych rodzin i, i naszych wspólnot. W pierwszym czytaniu usłyszymy, że nie tylko rodzice troszczą się o dzieci, ale także dzieci powinny zatroszczyć się o swoich rodziców. Czytanie z mądrości Syracha. Pan uczcił ojca przez dzieci, a prawa matki nad synami utwierdził. Kto czci ojca, zyskuje odpuszczenie grzechów, a kto szanuje matkę, jakby skarby gromadził. Kto czci ojca, radość mieć będzie z dzieci, a w czasie modlitwy będzie wysłuchany. Kto szanuje ojca, długo żyć będzie, a kto posłuszny jest Panu, da wytchnienie swej matce. Synu, wspomagaj swego ojca w starości, nie zasmucaj go w jego życiu. A jeśli by nawet rozum stracił, miej wyrozumiałość. Nie pogardzaj nim, choć jesteś w pełni sił. Miłosierdzie względem ojca nie pójdzie w zapomnienie, w miejsce grzechów zamieszka u ciebie. To przykazanie czci wobec rodziców potrzebujemy dobrze rozumieć. Chodzi nam tutaj o szacunek. Szacunek, który nie sprzeciwia się adekwatnym granicom. W dorosłym życiu dorosły syn, dorosła córka mają prawo do własnych decyzji, do wolności, do prywatności. I czym innym jest określenie granic, tak aby rodzice nie wtrącali się w życie dorosłych dzieci, a czym innym jest troska o rodziców, którzy są chorzy, starsi czy potrzebujący. Bardzo ważne, abyśmy potrafili też dokonywać tych rozróżnień, bo czasami trzeba nawet umieć postawić bardzo wyraźną granicę, ale to nie musi w niczym ujmować naszej chęci pomocy czy szacunku wobec nadopiekuńczych czy zbyt władczych rodziców. Psalm sto dwudziesty ósmy opisuje nam błogosławieństwo Boga, które spoczywa na rodzinie. I psalmem tym dzisiaj możemy modlić się, zawierzając nasze rodziny. Szczęśliwy człowiek, który służy Panu i chodzi Jego drogami. Będziesz spożywał owoc pracy rąk swoich, szczęście osiągniesz i dobrze ci będzie. Małżonka twoja jak płodny szczep winny w zaciszu twego domu, synowie twoi jak oliwne gałązki dokoła twojego stołu. Tak będzie błogosławiony człowiek, który służy Panu. Niech cię z Syjonu Pan błogosławi i obyś oglądał pomyślność Jeruzalem przez wszystkie dni swego życia.
Oby Boże błogosławieństwo spoczywało coraz bardziej na naszych rodzinach, na małżonkach, na dzieciach, na dziadkach, tworząc właśnie ten klimat jedności, miłości, wyrozumiałości, otwartości i przebaczenia, niezbędny, by zasiąść do wspólnego stołu. Co nam pomaga, aby tworzyć właśnie ten klimat rodzinności? Podpowiada nam święty Paweł we fragmencie listu do Kolosan. Bracia, jako wybrańcy Boży, święci i umiłowani, obleczcie się w serdeczne współczucie, w dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem. Jeśli by ktoś miał coś do zarzucenia drugiemu, jak Pan wybaczył wam, tak i wy. Na to zaś wszystko przywdziejcie miłość, która jest spoiwem doskonałości, a w sercach waszych niech panuje pokój Chrystusowy, do którego też zostaliście wezwani w jednym ciele. I bądźcie wdzięczni. Słowo Chrystusa niech w was mieszka w całym swym bogactwie, z całą mądrością nauczajcie i napominajcie siebie psalmami, hymnami, pieśniami pełnymi ducha, pod wpływem łaski, śpiewając Bogu w waszych sercach. A cokolwiek mówicie lub czynicie, wszystko niech będzie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Żony, bądźcie poddane mężom, jak przystało w Panu. Mężowie, miłujcie żony i nie okazujcie im rozjątrzenia. Dzieci, bądźcie posłuszne rodzicom we wszystkim, bo to jest miłe Panu. Ojcowie, nie rozdrażniajcie waszych dzieci, aby nie traciły ducha. Serdeczne współczucie, dobroć, pokora, cichość, cierpliwość, przebaczenie, miłość mogą inspirować nasze wzajemne relacje. Ale jest jeszcze coś, co jest ogromnie cenne. Święty Paweł mówi: i bądźcie wdzięczni. Wdzięczność cementuje bliskość. Wdzięczność ożywia miłość. Wdzięczność jednoczy rodzinę. Ile wdzięczności jest obecnej w waszych wzajemnych relacjach? Za co sobie dziękujecie? Kiedy sobie dziękujecie? Może właśnie dzisiaj, w niedzielę Świętej Rodziny, warto podzielić się wdzięcznością. Mąż wobec żony, żona wobec męża, rodzice wobec dzieci, dzieci wobec rodziców. Za co mogę i chcę podziękować, by ożywić miłość, by pogłębić bliskość, by życie mogło jeszcze bardziej rozkwitać.